Dzień dobry, witam serdecznie. Piąty wyraz ciągu arytmetycznego, napiszemy sobie od razu, jest równy dwadzieścia sześć. A suma pięciu początkowych wyrazów tego ciągu jest równa siedemdziesiąt. Oblicz pierwszy wyraz tego ciągu. Dobra. Czyli jakbyśmy sobie podstawili na, pod wzór na sumę, to mielibyśmy, że siedemdziesiąt równa się A jeden plus A N, czyli A suma początku pięciu, czyli A pięć to za A pięć możemy już dwadzieścia sześć podstawić, dzielone na dwa i razy n. Dobra, mamy dwie. A nie, n jest pięć, przepraszam was najmocniej pięć, bo to jest suma pięciu. Czyli nie mamy tylko A jeden. No to tak, mnożymy całość razy dwa, czyli mamy sto czterdzieści, to się równa, to już nam spadnie, czyli będziemy mieć A jeden plus dwadzieścia sześć, ale w nawiasie nam spadnie, razy pięć, dwójka nam się skróciła i dwójka razy siedemdziesiąt, sto czterdzieści. Dzielimy razy pięć obie strony, to tu wyjdzie dwadzieścia osiem równa się A jeden plus dwadzieścia sześć. Obustronnie odejmiemy dwadzieścia sześć i w ten sposób otrzymujemy, że A jeden jest równy po prostu dwa. Tyle. Dziękuję serdecznie za uwagę.